Witajcie na moim odcinku Karina Krzyżaniak. Nie, sorry, pomyliły mi się imiona. Karol Krzyżaniak dokładnie. Ja mi się myli. Zagramy dzisiaj sobie Sowa i Surfless i fortepian. Zagram sobie pierw fortepian, potem to i gówno to la. Chcę wam powiedzieć, że z kimś tutaj jestem. Z moją siostrą Martyną. Marti. Martyna! Przywitaj się. Dobra, ona jest niewidzialna, no to się nie przywita. To zagram piosenkę. Teraz wam zagram. Nie, ja nie będę gadała. Sorry.
Gadałaś z tymi już? A, to fajnie.
Dobra, nagrywamy w kuchni na chwilę, bo hałasują u mnie w pokoju, to gram. Nie przedłużam gadaniem, tylko zaczynamy. Przepraszam, ale to jest trudne. Sorry, sorry. Chcę wam wybrać coś innego. Może spróbuję to. Nie gadam teraz. Jak mnie nie słyszycie, to sorry. Napiszcie w komentarzach, czy coś wam się podoba w tym filmie. Jeżeli nie, to ja się nie obrażę, spoko. Dajcie łapki w górę. Będziemy wiesz, zapisywać. To mi się nie udało, więc zaczynamy.
Nie mogłam. Oj. Nie mogłam od razu tego zagrać, bo mi się jeszcze myli. Słuchajcie, muszę szybko nagrać, bo mam mało baterii. To poczekajcie. Podładuję komórkę. Już powróciliśmy. Zaczynamy. Przepraszam, że wyłączyłam, bo po co mi ta reklama? Tego mi ugrać. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać, bo mam zbyt inną grę. Duchy. Wam pokażę taką grę, tylko ściszę. Byłam. Gra duchy. Aha. Czerwony, on jest groźny. Czekaj. Pójdę gdzie indziej podładować komórkę. Mam nadzieję, że chwilę wytrzyma. Przerwiemy na chwilę. Dobra, pokażę wam tą grę szybko, bo duch mi już nadchodzi. Widać, że najdzie. Ze mną jest tutaj Martyna, ja się tego...
Nie pokazuj mnie w aparacie. Gdzieś na korytarzu się śni. Do łazienki, do łazienki.
Czerwony duch. Nie
Bo oni zaznaczali w środku punkt, nie? I pisali, że...
Będziesz, Aneta, będziesz musiała, Aneta, stawiać na całą chatę i sobie do łazienki nagrywać. Całą chatę, później ktoś nas znajdzie i co?
Dobra, to wejdę.
Dobra, niestety musiałam wyłączyć, bo Martyna coś mi tak psychiczne i Martyna od razu, nie wiem, co ona mówiła.
Prezencik. Zapraszam na Martynę P.
No, jeszcze jej kanał jest. Dobra, to pokażę wam grę Ninie. Tam to jest straszna gra. Niestety. Na chwilę przerwie, bo to się długo włącza.
No, no. Dobra, no. To na razie, no cześć.
Dobra. Dobra, jesteśmy na odcinku. W Ninie gramy Bo niestety duch jest straszny. Normalnie nie. I nie jest straszny. Przeróbę się. Dziewczyna. Chciałam w album. Dobra. Tu chodź. Daj, bo mi się nie chce czekać. Dobra, wam teraz pokażę. Pokażę wam teraz. Poczekajcie. Musiałam przerwać nagranie. Czekajcie, jeszcze weźmiemy ubiór. Teraz chyba przestanie wariować. Wariuje jak jakaś psychitka. Dobra, co sobie posadzę tutaj? Na bok. To też jest ładne, a moim zdaniem jest ładniejsze to. Dla niej. Czy wam to się podoba? Niezbyt. Ale to mi się podoba. Dobra, bierzemy zielono-różowy. Nie, nie, nie. Zagubiłam się. Różowo, zielono-czerwony. Nie będzie, jak nie ma. No ładnie. Dobra, bawimy się z nią. Za niedługo jadę po Petka. Pokażę wam taką fajną modyfikację. A! Znaczy nie modyfikację, tylko takie wygłupy z nią. Patrzcie. Pokażę wam na przykład, jak nie macie tej gry, to wpiszcie, politeruję wam. N, I, N, I, A, N, I, N, I, A, N, I, N, I, A. Ale tylko raz macie napisać Ninia, N, I, N, I, A. Dlatego, bo ja mówię, żeby każdy zapamiętał normalnie. Żeby każdy mógł mieć. Trzymaj te balony.
Dziewczynko. Trzymaj. Trzymaj balona. Trzymaj balona? Trzymaj. Czemu tylko te balony są takie złe? Nie ja tej. Trzymaj tego balona. Nie wiem, co mi się wyświetliło na samym dole. Trzymaj balona. Trzymaj na nodze balona. Pokażę wam taką wariację z balonami. I tak cały czas. Z balonami wariacja. Ona się nie da balonu. Ona zbija balon. Tak to będzie. Balona odczepiłaś. Balona. Weź se lataj lepiej. Piri, piri. Po co ja zmarnowałam w ogóle pieniążki na tego? Ale chciałam pokazać tą modyfikację. To jest modyfikacja. Kaluch ma modyfikację. A, i jeszcze wam pokażę coś na YouTubie. Możecie wpisać, żebyście mieli Kalucha. Wiecie, pokażę wam jego. Wpisz mi. CH się pisze Kaluch, to wyskakują jego odcinki. No i to chyba na tyle chciałam pokazać w odcinku. U mnie 11 minut nagrywania, ciekawe, ile u was będzie. Pewnie 12 czy 13. No i mogę wam chwilę pokazać to. Żegnamy się. Pa, pa.
Do it, dobrze! Jeszcze jeden, jeszcze jeden, uwaga! Dobrze, jeszcze jeden, Wika, i jesteś w domu. O, pięknie!
Widzicie, to jest fajny Odcinek usunę. Oglądajcie.
Takiego jak rewanż, no ale no cóż, ja mam tylko strażaka, ha, bo Wiki, te postacie są zablokowane jeszcze z tego, co widać.
I Lunie.
Więc ja biorę strażaka, a ty co bierzesz? Weź sobie muchę, dobra. I teraz chyba łatwiej jest jednak być człowiekiem, zresztą przetestujemy to zaraz. Gdzie jesteś, Wiki? O, zobaczcie, idzie taka kuleczka.
A ja
O, odleciała, wreszcie coś miałaś opóźniony zapłon.
Bo nie mogłam kliknąć startu.
Dobra.
Jak to jest, że mucha, lecąca mucha potrafi rozwalić nawet krzesła, które tutaj są?
Daję łapkę w górę kaluchowi.
No właśnie, ja nie wiem o co chodzi.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No i to by było na tyle. Jakieś tam nagrywania. Żegnajcie się. Do następnego odcinku.
Do what you wanna do. You can do what you wanna do. It's all inside you. Can't stop, won't stop moving. Don't speak the language. You don't need.